Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj.
Oraz Legion.
A także Gorgon pierwszy.
Oraz Arkos.
A przed wami szósty materiał z gry Broforce. E, tak, e, ostatnio wykonywaliśmy misję z Time Slow, a teraz, czy mógłby ktoś się ruszyć tym helikopterem?
Eee...
Bo ja nie mam dostępu do steru. Wyślijcie.
Ja mam...
To rusza, rusza tym helikopterem.
<laughs> Dzisiaj lecimy na level osiem.
Ja.
<laughs> Cherry, Boże.
No.
Wiśnia.
Wiśnia.
Z zagrożenie wiśnia.
Jest gdzieś jeszcze lepszy, ale nie pamiętam.
Z zagrożenie wiśniówką.
Wiśnia rolki.
No. Możesz się zakrztusić. Na pestce.
Dobra. Ostatnio przeszliśmy na tryb krótszych odcinków. Jeden poziom na level. Jak jest około dziesięć minut, no to już wystarczy, żeby zakończyć, ale jakby było jakieś pięć, sześć, to wiadomo.
O Jezus Maria.
Wiadomo, że będą dłuższe, ale no. Będzie jeden odcinek na poziom, żeby ta seria była bardziej zwięzła, tak żebyście wiedzieli. O, gościu ma robota, znaczy tego, czołga. A jestem brodator.
Ała, kurde, dostałem w dupsko.
Ta? O, w mordę. Co tu się...
Tym czołgiem można skakać?
Tak, można
Można.
O, święci z Bostonu.
sprintować.
A kurde.
Odrodziłem brata.
Dzięki.
Tylko bra bratak nie zgiń. Oho.
Jezus Maria. Bo ja mam tych, no, świętych y, po prostu. Czyli, że tak, jak
Świętych?
Piąty.
zdechnę, y, to jeszcze drugi mogę lecieć. I mogę zrespić się wtedy, widzicie.
Kurwa, Gorgon! Co to pieprzasz?
Bo spadł czołgiem w dół.
Pierdziele.
Weź amunicję. A, mm. Logiczne myślenie to u was widzę zbyt...
Co mam zrobić, jak mi nie dadzą?
Nie da... <clears throat>
No kurde, no nie!
O kurde.
Jakim cudem?
Aha. Ja pierdolę.
Nice. Brawo. Brawo. No to żeś się popisał.
Tak. Ej, jak ten, jak decydujemy już o tytułach, to trzeba jeszcze decydować, jaką postać damy na miniaturkę. Bo
Aha.
No to poprzedni to na pewno Time Bro.
wszystkie postacie... Bo...
No, dokładnie.
No time bro, a przy kokterze?
Daj pana herbatę.
Y, Ten, który pierwszy zespawnował y, Arkos.
Dobra.
To już musiał na odcinku sprawdzić. Legion, masz y, tego robota.
No wiem, wiem.
Kurde.
Aha. Mhm.
No, kurde.
Kurde! Ja kompletnie nie wiedziałem, co się działo się.
Mhm.
No.
E, Bros Norris zdechł.
Ojej. Wyjdźcie poza ekran, nie niszcz tego.
O, Bro Peter!
Kurde.
Na górze jest jeden.
I to jestem ja.
Dobra, wejdź na górę. E, <laughs> panie kolego, tutaj.
A.
Dobra.
U. Dobra, dobra.
Ja, ja.
Ja to załatwię.
Po niemiecku?
A jednak ja.
<clears throat> O, mech. Rzucaj teraz trzy razy naraz.
Mech, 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 mech.
Masz drugiego mecha. Pamiętajcie, jak macie mecha, to spamujcie nim, bo możecie zlagować grę i ich czterech naraz przyzwać.
Mech, mech, mech.
O kurde.
No. Brawo, Legion. Właśnie, o, nie zginąłeś.
To ma, ma, masz problem?
<gasps> Set! <laughs> Nie, to jest, no set.
Nie dlatego, że gracza nie widziałem.
Co to jest?
Jak mucha.
Czego chce, czego
No na razie.
Nie!
szuka.
<laughs>
Chwila, co?
Jak się
Ja nie wiem, co tam się
Chwila, chwila.
tepnął!
dzieje.
Jak się tepnął!
Co za kurna.
Jaki chłop!
Jaki majster.
Jaki!
Ali, wstawać.
Ja leżę.
Czemu ja mam ze... Czemu ja mam zero...
Leżę!
Czemu ja mam zero życia?
No bo Brofi tak robi.
Co się stało?
No, odrodziłem brata.
Ciało się stało i się spierdziało.
A, zdechłem.
To jest kurde. Jak ty tam doszedłeś?
Ja dojdę tam, gdzie słońce nie dochodzi. A jakby się...
Dajcie mi zmienić, proszę! O, dziękuję. Jestem Broden. Birden.
Broden?
Boże, o Boże.
Bi- Beard?
Beardfeeder. O kurwa.
Kto tam jest z tyłu?
<laughs>
Co? Co się z tym mechem dzieje?
Co się stało?
Arkos! Kra...
Ale ja żyję, okej.
Kradnie. <laughs>
Kamery kradniesz.
Ja nie wiedziałem, bo ja zdechłem, ja
Jezus Maria, człowieku. Zawału dostanę zaraz.
umarłem. W butach.
Ja też.
W butach.
O kurde.
<laughs> Mogłeś w piżamie jeszcze powiedzieć.
O, no i fajnie.
Umarłem w brosach.
Boże, nie.
O kurde.
Jak to źle brzmi.
Dawaj.
Aha.
Gdzie ten emulatorze?
Czy ty zniszczalny?
Może uratujesz brata.
Musisz.
Pokażę miącha, drugiego miącha.
Dziękuję. O,
Broforce.
To jest spowolnienie czasu.
Nie!
nie. Boże, spójrzcie na moją miniaturkę zdechnięcia.
No. Łapa w górę.
Ja mam metaliczną łapę.
Nice.
Nice,
Yeah!
Nice.
nice, nice, nice.
No bo to jest to Terminator Natsu. <laughs>
Co jeszcze, kurde?
Niby nie powinno się móc zginąć jako yy, ten... Wominator, <laughs> no ale jednak dałeś radę. Brawo.
Arkosy z Bostonu.
Wiesz, że możesz to skakać bez zużywania mocy?
Fajnie, że tego bossa można spotkać, że dali więcej ich.
Umarłem w butach.
W butach?
Dobra, nieważne, żyję.
No kurwa! Tam jest vertical.
Kradnięcie kamery to jednak jest poważny problem w tej grze.
Za to powinna być kara pozbawienia wolności.
A, więc to tak?
Do lat, do lat, kurde, sześćdziesięciu dziewięciu.
Kurna.
Tak. No kurwa.
Ja.
I karne mydełko.
Spojrzałem na prawy monitor.
No i kto tu kradnie kamerę? Kto tu kradnie kamerę, kurde?
Gorgon. Gorgon pierwszy.
<laughs> Ja pierdykam.
No on jest Bruce... Bruce...
Bruce Willis?
Tak.
Nie, Bruce Lee.
Bruce Willis.
King Bruce Lee, karate mistrz.
Kurde.
Do checkpo... O.
O.
King Bruce Lee Kamikadze Mistrz.
Mhm. No dokładnie.
Nara?
Jaki cham, kurna.
<laughs>
No kurde, no nie!
Jak możesz?
<laughs>
Co to za czarny ninja, kurna?
Cole.
Kol?
<laughs> O, jestem le leczniczem.
Mleczem?
Ja w
Proszę tego nie spróbować.
Mleczniczem.
powietrzu.
Sky Fortress!
Sky Fortress!
Death from above.
Death from above.
Śmierć z wysokości. Śmierć z góry. <laughs>
Mhm.
Umarłem.
Nie!
Już nie.
Martwy.
Nie! O, morda.
O kurde.
Bo zaraz zginie, wiecie. Weź ozdrów brata. Brat musi być po prostu na tym, przy tym.
No właśnie nie mogę iść, no kurde.
Ja jebie. Arkos, nie psuj za...
Arkos, chodź. <laughs> Dobra, jest git.
No nie, jeszcze jeden brat, jeszcze jeden brat, jeszcze jeden brat.
Dobra, zrobimy to bez ciebie.
No wychamy, no. Jak tak śmiecie?
A ty coś, kurde, zabił, kurde, tego stealth tanka.
Ważniejszy on dystans nieśmiertelny.
On się, da się go zabić spokojnie. No widzisz?
Ty masz lagi.
No i elegancko. Powiedział ten, co kurde zabił stealth tanka, kurde, Neo. Jednym, cio- jednym ciosem, kurde.
O, nice.
<laughs> Pamiętam.
No, fajne.
No, fajne.
Odbijanie pocisków i jeb, nie ma go.
Kurde. Ja pierdekam już?
Tak.
Już.
Mhm.
Lecimy teraz, lecimy teraz do Kazachstanu.
Muscle Temple.
Mm, Kazachstan.
Tu mamy jakąś skrzynkę w ogóle.
No to są Muscle Temple.
No. To jest skrzynia, skrzynia ze złotem.
Zaliczę.
Dobra, lecimy.